Słuchajcie. Słuchajcie. Wczoraj, wczoraj pokazywałem te Kayo K dwa Enduro. One normalnie w cenie regularnej będzie za sześć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest to lekko używany sprzęt. Zobaczcie, trzydzieści motogodzin ma tylko najechane. Karta gwarancyjna kupiony u mnie, u nas. Jest niedawno po przeglądzie na dwadzieścia pięć motogodzin, więc tylko pięć motogodzin od ostatniego przeglądu. I tylko dzisiaj jest za sześć tysięcy sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Napiszcie do mnie S M S, że chcecie właśnie tego Kayo. I ważne dla przedsiębiorców, wystawiam na to fakturę V A T marża. Co prawda V A T-u nie odliczycie, ale od dochodówki jak najbardziej, więc, e, osoby jedno, e, z J P G, e, czyli jednoosobowe działalności gospodarcze, myślę, że, e, jak potrzebujecie koszty, to ten Kayo akurat będzie idealnym rozwiązaniem. Jak już go przewieziemy z miejsca, gdzie jesteśmy, gdzie byliśmy, Gawędę siedemdziesiąt do Chróściny Opolskiej, to cena będzie na ogłoszeniu sześć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.